Halo, cześć, siemanko, z tej strony n3jxiom, witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale i dzisiaj przetestujemy chyba jednego z najlepszych napastników Premier League i ogółem może najlepszych napastników, jeżeli chodzi o FIFA 18. Sergio Kun AGUERO został wyróżniony nagrodą piłkarza stycznia, co za tym idzie oczywiście otrzymał swoją ulepszoną kartę ocenioną na 94 w FIFA 18. Tak więc dzisiaj wykonamy sobie Tutaj, jak widzicie, mamy kartę Kuna AGUERO, niemniej jednak wymagania na nią są naprawdę ogromne. Przede wszystkim trzeba przygotować 4 wysoko ocenione składy, które są naprawdę skomplikowane. Mamy skład 86, 85. Jeszcze tylko szybciutkie wtrącenie ode mnie. Wieczorem na Twitchu odbędzie się livestream, gdzie będziemy grać Rocket League, karierę, Fortnite'a, co tylko będziecie chcieli, więc zapraszam Was bardzo serdecznie. Link do Twitcha oczywiście w opisie i mam nadzieję, że widzimy się wieczorem. Tutaj jest naprawdę, naprawdę sporo komplikacji, więc zdecydowałem, że zrobimy sobie po prostu jego wypożyczenie. Zawodnik tak czy siak na 20 spotkań, co przy mojej częstotliwości grania w FIFA wystarcza na naprawdę, naprawdę sporo, sporo godzin grania, więc jak najbardziej zdecyduję się tutaj. Tutaj, żeby tylko i wyłącznie pokazać Wam coś, co mnie troszeczkę zdziwiło, że aż tylu zawodników wyżej ocenionych od 83 musiałem tutaj dać, żeby osiągnąć tę ocenę minimum 83. Nie wiem, od czego to jest zależne, niemniej jednak tak wygląda ten skład. Jest on złożony w całości z zawodników darmowych z paczek z ważnych, przepraszam, z tych paczek z wymiany, jeżeli chodzi o SBC, więc teraz bez zbędnego przedłużania przyjmijmy sobie tego zawodnika do naszego klubu, karta Sergio Kun AGUERO. Owszem, jest to wypożyczenie, ale tak jak mówiłem, to nie zmienia faktu, że ten fantastyczny zawodnik ląduje w naszym składzie. A czy będzie się na tyle dobrze spisywał w rzeczywistości, jak dobrze wygląda jego karta? O tym przekonamy się już za chwilę. Tak więc jak widzicie, Sergio Kun AGUERO już trafił do naszego zespołu. Dodatkowo poszedłem za waszymi poleceniami i miałem spory problem. Nie ukrywam, spory problem po tym, jak odszedł z mojego zespołu Roberto Carlos w wersji ikony na lewej obronie, ale ktoś z was, nie mam pojęcia, ale serdecznie ci dziękuję, polecił mi, żebym kupił sobie Jordiego Albę na lewej stronie, a po prostu zamienił miejscami Hagiego z Kante i teraz Jordi Alba tutaj pasuje naprawdę świetnie. Niemniej jednak nie skupiajmy się na obronie, bo jesteśmy tutaj właśnie dla tego zawodnika, jakim jest oczywiście Sergio Kun AGUERO i póki co na live streamach jak graliśmy, udało mu się zdobyć 4 brameczki i jedną asystę. Zobaczymy, czy teraz uda się nam ten wynik poprawić. Tak więc lećmy z tematem Sergio Kun AGUERO do boju. Swoją drogą pamiętajcie oczywiście, żeby sprawdzić konkurs. Hashtag jestem Legionem, link oczywiście macie w opisie. Warto, warto, Lenovo przygotowało naprawdę niesamowite nagrody. Mamy przeciwnika, z którym się zmierzymy, FC Umberto Fili 922, tak przynajmniej chyba mi się wydaje, że tak wyglądał ten nick. I co ciekawe, Jest to formacja 3-4-3, no jestem ciekaw, szczerze powiem, z tą formacją póki co spotykałem się tylko i wyłącznie w draftach, ale zobaczymy, ktoś widzę tutaj miał jakiś pomysł na ten skład. Jest tutaj Alex Oxlade-Chamberlain, Kyle Walker, Musa, Willian i Rashford, cała masa piekielnie szybkich zawodników i przetransferowany Laporte już do Manchesteru City. Zobaczymy, ja liczę, że Laporte mimo wszystko weźmie jakąś taryfę ulgową, no i że Sergio Kun Aguero pokaże klasę na boisku. Oj, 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 świetna piłka, strzał, poprzeczka i potężne uderzenie. Mamy sporo szczęścia, przeciwnik mógł zdobyć bardzo łatwo i szybko z pierwszą brameczkę. No, trzeba się przebudzić, widać, że jednak ten jego atak, no, ma tutaj jakiś pomysł na te ataki, ale Alba, o nie, o nie, nie, nie w taki sposób, błagam, nie w taki sposób stracone gole, jeszcze przejąłem piłkę, ale co z tego, jak oczywiście tak czy siak wylądowała pod nogami Rashforda. 1-0 w 9 minucie. Komedia pomyłek, no niestety przegrywamy, spokojnie, Sergio Kun Aguero zaraz przybędzie na ratunek. Eden Hazard, Belg świetnie wypuszczony w pole karne, Eden Hazard, ale brakuje mu. No nie wiem, ta piłka cały czas mu odskakuje dosłownie o metr za daleko i nie może wykończyć.
Blisko pole karne, może strzelać. Może zdecydować się na strzał.
2-0, niestety, znowu przejęcie piłki, ale jednak ona trafia pod nogi Rashforda. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Nie wiem, w jaki sposób mam się przed tym bronić, bo owszem, piłkę przejąłem. Ale co z tego, jak ona tak czy siak sekundę później jest z powrotem pod nogami napastnika. 2-0, ale to jest wstyd i hańba, że mając takich zawodników przegrywamy. No trzeba to poprawić zdecydowanie w drugich 45 minutach.
Jest coraz bliżej bramki.
I Martiali, mamy 2-1, gol kontaktowy. Indywidualnie miałem teoretycznie na dole Hazarda, miałem u góry AGUERO, ale postanowiłem to indywidualnie rozwiązać. Miał sporo miejsca, zdecydowanie za dużo miejsca. No i Francuz oddał przepiękny strzał i mamy 2-1. Gol kontaktowy, mam nadzieję, że to jest dopiero, dopiero początek. I teraz Hazard wypuszcza Kuna Aguero, Kun Aguero to jest jego moment. AGUERO, AGUERO, dlaczego tak słabo? Ależ fatalny strzał, jestem w szoku i to w ciężkim szoku. Nie spodziewałem się takiego wykończenia po tym zawodniku. Niestety teraz Valencia i Chamberlain, dośrodkowanie z pierwszej piłki Thibaut Courtois, na całe szczęście rzuca się szczupakiem, jeszcze dobitka Thibaut Courtois. Uuu, poprzeczka! Nie!
Jest szansa na kontratak.
Valencia widzi, no AGUERO, tak jest! Mamy to! Sergio Kun AGUERO, 80. minuta, ależ przepięknie go tam odnalazł Valencia. Kun AGUERO, instynkt prawdziwego lisa pola karnego został pokazany właśnie w tym momencie i ta wielki ten statek całych kibiców n3jxiom Team teraz się podniósł i niczym piękny okręt będzie pływał po tym wzburzonym morzu, które teraz jest wszędzie na stadionie. Sergio Kun AGUERO w 80. minucie 2-2, a my lecimy tutaj na zwycięstwo bezapelacyjnie, chcemy 3 punkty. Koniec regulaminowego czasu gry, będziemy mieli dogrywkę, póki co 2-2, ale moi drodzy, o to chodziło, pokazaliśmy się ze zdecydowanie lepszej strony w tych drugich 45 minutach i teraz nie mogę się doczekać kolejnych minut, czyli oczywiście dogrywki, a teraz się zastanawiam, czy kogoś wprowadzić tutaj do składu. Wiecie co? Valencia troszeczkę na tym skrzydle już powoli w końcówce nie domagał i może bym zastąpił Martiala Dybalą? Spróbujmy, niech będzie, może ten duet argentyński Dybala AGUERO się zgada w ataku? Chciałbym, żeby tak było. I teraz przepiękne wypuszczenia, tutaj jest AGUERO i AGUERO, aj, zwolnił strasznie tam Azar. Myślałem, że jeszcze będę mógł mu podać tę piłkę, a gdybym wiedział, że się zatrzyma, to bym chyba już uderzał AGUERO z pierwszej piłki, a tak, no to niestety, bez sytuacji bramkowej. I AGUERO, AGUERO, AGUERO! Pierdzielił mu się tam pod nogi chyba Oxlade-Chamberlain. Po coś ty tam właził, co? Ja cię nie wołałem. Ja pierdzielę, Bakayoko to chyba naprawdę przenieśli mu jego umiejętności gry w rzeczywistości do FIFA. A raczej brak umiejętności. I koniec, 2-2, przed nami konkurs rzutów karnych i zobaczymy, kto się tutaj spisze lepiej. Dlaczego strzela pierwszy Victor Moses? Nie mam pojęcia. I dupa, słaby strzał. Ale spróbujemy, muszę wyciszyć tutaj telefon. Pisze do mnie Rafał, Rafał, nie teraz, teraz strzelamy rzuty karne. Teraz strzela Deulofeu, w którą stronę? Deulofeu w lewo broni Thibaut Courtois. Nadal wracamy do punktu wyjściowego. I teraz Lallana, Lallana znowu w prawą stronę, Lallana znowu w prawą stronę i teraz perfekcyjnie wykonany rzut karny w boczną siatkę. I zobaczymy teraz Moreno. Moreno, Moreno! O ty dziadu pierdzielony. Zobaczymy, czy Dybala po wejściu z ławki da teraz zdobytego gola, jak najbardziej wykorzystany rzut karny i zobaczymy Adams kontra Thibaut Courtois. Adams w lewo, znowu w środek, kurczę. I teraz Sergio Kun AGUERO, to właśnie dla niego tutaj się wszyscy dzisiaj pojawiliśmy. Znowu w prawą stronę, kurwa, znowu w prawą stronę, nie powinienem strzelać cały czas w prawą stronę. Fuck, Willian, a zostańmy na środku.
Dlaczego się rzuciłeś w prawo? Chciałem zostać na środku. Hazard. Hazard, delikatnie, tak jak w rzeczywistości, w to miejsce, żeby piłka ewentualnie przeleciała pod brzuszkiem bramkarza. No zobaczymy, czy teraz się rzuci, czy teraz strzelisz w środek, czy jednak zdecydujesz się gdzieś w bok. Thibaut Courtois w lewą stronę, mamy to, jeszcze gramy, jeszcze Bakayoko mocno w prawą stronę. Mamy to, mamy to, cały czas jesteśmy w grze. Teraz czy Thibaut Courtois okaże tutaj się zwycięski? Thibaut Courtois, czy będzie... Fuck, ale szczęście. No dobra, Kante, Kante, karne to nie jest twoja najmocniejsza strona, wiemy o tym. Spróbujmy uderzyć znowu tak pod brzuszkiem, nie! Ajajajajajajaj. No, mecz naprawdę, naprawdę niezły. Szkoda, że ostatecznie przegraliśmy, ale tutaj... O właśnie, czekajcie, aż sobie to zobaczę. Statystyki, jak widzicie, na naszą korzyść, ale co z tego, jak nie wykorzystaliśmy na dobrą sprawę żadnej z tych bramek. To mnie zastanawia. Po pierwsze, tu był fatalny błąd Azpilicuety, ale tu był przechwyt. Ja nie rozumiem dlaczego, przecież tu było identyczna sytuacja była później, tutaj. Bailly ładnie złapał sobie piłkę, aha, a ona się jeszcze... Chwila, czy ta piłka by... Ta piłka by mu trafiła w nogę, gdyby nie fakt, że ją zabrał dosłownie na ułamek sekundy przed nią. I znowu byśmy mieli, no trudno. I teraz drugi gol Rashforda, bo tutaj też była podobna sytuacja, gdzie piłka się poodbijała. O, to jest znowu Bailly. To jest znowu Bailly. Bailly świetnie się ustawił, piłkę przejął, ale co z tego, jak ona się znowu odbiła pod nogi Rashforda, a Rashford się już nie pomylił. No ale to jest też mimo wszystko troszeczkę inaczej, jak właśnie zespół musi odrabiać. AGUERO! Jest pierwszy gol! Sergio Kun AGUERO.
Cyk.
I cyk dwójeczka, to zaraz cyk dwójeczkę zrobimy.
Aj. Mojego stadionu nie ma w FIFA.
Nie no, musimy zagrać u ciebie, to musi być rewanż, pełnokrwisty rewanż.
Tak, na stadionie 3 maja, czy może na stadionie nie wiem.
I przepięknie wystartowaliśmy, Martial, a co najlepsze, bramkę strzela oczywiście Sergio Kun AGUERO. Z główeczki, świetnie znalazł go tam Martial, bez szans, bramkarz przeciwnika i 1-0, bardzo szybko, trzecia minuta. Gdyby nie De Gea, to United by... No naprawdę, naprawdę miało ciężko. Kun AGUERO 2-0 w 14 minucie wleciał, ładnie. Hadzi dośrodkowanie, tam jest AGUERO! AGUERO! AGUERO, ależ gol, czy to było... Co tu się właśnie stało, jak on to strzelił? Hat-trick AGUERO w 93 minucie. W jaki sposób on to strzelił? Czy to była pięta? To był... Co to jest? AGUERO, coś ty zrobił? AGUERO, ty przekocie!
Co on tu zrobił w ogóle? Moi drodzy, statystyki Kuna AGUERO, jak widzicie, prezentują się następująco po rozegranych 6 spotkaniach w moim zespole. Ja wam bardzo serdecznie polecam wykonać te SBC, chociażby te wypożyczenie. Zawsze macie wtedy fantastycznego, absolutnie fantastycznego zawodnika na ataku. No oczywiście ja nie pokażę jego pełnych umiejętności, ale no nie wymagajmy ode mnie za dużo. Ja najlepszym graczem w FIFA to zdecydowanie nie jestem. Niemniej jednak mam nadzieję, że ten odcinek się wam spodobał. Koniecznie zostawcie tutaj kciuka w górę. Żegnam się, z tej strony był oczywiście n3jxiom. Sprawdźcie linki w opisie. Na razie i pa pa. Cześć!